Łukaniu, co tak siedzisz? W garach.
A, tak se siedzę. Ja tu wszystko przyrządzam.
Ty, ale jak ci czacha paruje spod tej kiełbasy. <laughs>
To nie spod pachy.
Witamy was z Nadgardy.
Jest?
Z, z deszczowej pogody. Mamy deszczową pogodę. Już jest wieczór, ale się przejaśnia. Widzieliście kiedyś wieczorem, jak się przejaśnia? Tak się przejaśnia. <laughs> Słońce przebija się przez chmury. Chce się do nas dostać, ale niestety deszcz.
Walka dnia, nocy ze dniem.
Walka, walka, tak, pogody i Łukanio.
Ale niestety idzie do góry.
<laughs> A my
Łukaniu?
Ty, ale słońce przebija się przez chmury, ale niestety idzie do góry.
robimy... No. U nas dzisiaj kolacyjno-obiadowo jest sałatka, cacyki i kupiłam takie
I bluzowy.
No właśnie, cacyki są?
wynalazki. Boczek w kapuście, a to jest jakieś kebaby.
A to jest sos, no.
Ja, ja
Jakiś bo...
Kebaby to są.
do tej pory widziałem,
Kebabek.
Kebaby z mięsa.
głowa w kapuście widziałem.
No i warzywka.
I warzywka, zobacz jak ona to tak.
Tutaj czary mary, abracadabra, warzywka.
Warzywka!
No i słońce przebija się przez chmury, bo za chwilę przestanie padać.
Gotowe.
I czarne Volvo.
I czarne Volvo. I sup.
Nie stanie się nigdy białym.
No i tam jest, słuchajcie, basen, a nad basenem to już jest jasno. Także popadało, słuchajcie, może ze dwie godziny, nie?
Tak, w zasięgu wzroku już jest lepsza pogoda.
Ty, ze dwie godziny padało?
Więcej.
Więcej? Nie umiesz kłamać? Powiedz, nie, ze
Nie.
Ale kłamałam.
czterdzieści minut.
Właśnie skłamałam.
Nie, z pięć minut padało, a tam takie kałuże po kolana. E, z pięć minut. <laughs>
Ja nie umiem kłamać.
Ja na przykład jak szedłem z plaży,
Tak
No.
to padało
znienacka.
Tak.
wokół, a nade mną słońce świeciło.
No, to była aureola świętości, Łukaniu, która nigdy nad tobą nie zaświeci.
A gdzie jest to wino, co tu stało?
Wypiłaś już. Właśnie dałabyś wino, bo ja też bym się napiła.
Nie.
Przyznaj się, to nie moja...
To jest chyba twoje.
To jest moje?
Teraz mów tak, to nie moja wina, że piję wina.
Prosecco. Słuchajcie.
Prosecco bez bąbelków.
Tak. Także zaczynamy dalej. Znaczy zaczynamy dalej. Ciągniemy to dalej.
Zaczynamy, pijemy dalej.
Ciągniemy, ciągniemy ten wóz dalej.
Żartuję oczywiście.
Obiad. Pojedzone.
Bierzesz bluzę jakąś?
Posprzątane. Nie, bo jest ciepło.
Are you sure? Pamięć mi zategujesz.
Idziecie z nami czy nie?
No daj to!
Dziecioki. Idziemy na spacer. Bo ja jeszcze powiem wam, że nie byłam nad Gardą. E, oni byli, a ja jeszcze nie. Także lecimy. O, i tutaj tak sobie mamy taką swoją kanciapkę. Tu jest nasz kemping. Tu jest ulica. W prawo na miasto.
W lego, w lewo nad jezioro. Idziemy. Zobaczcie, tu się tak szybko zmienia pogoda. E, padało, zrobiło się chłodno, że aż ja założyłam grube skarpety, takie co zwykle zazwyczaj e, sobie śmigam po, po kempingu. Justynka się poubierała w dresy. E, przestało padać. No padało ze dwie albo nawet ponad trochę dwie godziny. Akurat zdążyliśmy posiedzieć, poczytać. Ja zrobiłam vloga dla was. E, jedzonko. No i teraz idziemy. O, i zaraz wam pokażę przez żywopłot, gdzie stoimy. Dojechali do nas jedni państwo z namiotem, a drudzy państwo z takim samochodem, co się dach otwiera. Ja nie wiem, jak ten samochód się nazywa, campervanem. O, my tu stoimy przez te krzaki. Możecie zobaczyć sobie. Widzicie?
Szoruję.
No, Łukanio jeszcze nawet nie wylazł.
Co nie wylazł? Wylazł.
No, wylazł.
Majtki ci wystanie.
Tak? Bo mam te bokserki męskie.
Widzę, że nie masz.
Zobacz, czy teraz wystają. Muszę sobie obniżyć gacie w takim razie.
No.
Teraz wystają?
Nie. Ja myślę, że musisz bez majtek.
No. Dobrze, że Justynka za mną idzie, bo widziała, że mi gacie wystają. Czarne z zielonych spodenek.
No.
No. Zobaczcie, jak pięknie się robi. Trzeba się pilnować.
Mhm.
Bo jak tu jakiś Włoch zobaczy, że mi gacie z koronki wystają, to moment może rwać na mnie te gacie. <laughs> A ja taka korpulentna, oni lubią.
Lubią, lubią, no.
<laughs> Takie kopytko.
Kopytko.
No, dobra, dochodzimy, motorówki już szurają. Ristorante mamy pod nosem. Tutaj z palma, w palmach. O, tu jakieś wodowanko było. Skuterki pewnie. Ostatnio widziałam, jak pani za daleko wjechała w wodę i się samochód zatopił. Tu też coś jest. A tu też jest jakaś e, kawiarnia. Mówię, że ja tu jestem dzisiaj pierwszy raz, a oni to już wczoraj byli się przejść. A mi się nie chciało. Osiem kilometrów na nogach w Wenecji robi swoje u mnie. Nie mam kondycji. I co mi zrobisz? O matko, jak to jest pięknie. Ej. Rewelacja. W ogóle co tu się dzieje? Słuchajcie. Taka ścieżka, ale podobno ona nie jest jakoś bardzo długa. I... Ty, ja nie mogę, co to w ogóle jest? Jestem zachwycona. I tam jeszcze są pewnie chmury przez to, że padał deszcz i pewnie to wszystko widać w ogóle. I woda jaka czysta. Nie, no po prostu kosmos. Baja. Ej, baja tu jest. No? Że fajna, ty to stara jesteś już. Mówi się w młodzieżowym slangu, baja to znaczy, że fajnie. No bo ty stara jesteś, no.
Ale, ale... <gasps> Ja.
No i to jest słup, ty, ja bym się bała tym słupem chyba.
O, patrzcie, już tam na słupie ktoś pływa. I tam na słupach, na słupach.
Ty to wszyscy teraz tylko na słupach pływają.
No! Tak jest fajnie, tak jest fajnie. O, tak jest fajnie. Słuchajcie, tu jest po drodze kemping. Zobaczcie, zaraz nad samą wodą.
No w ogóle jest bardzo dużo nad samym e, jeziorem.
Tak. Ale, ale nasz kemping nam się podoba, nie?
Tak, bardzo.
Tak, jest cisza, spokój.
I wygodnie mamy.
I wygodnie mamy, no.
Blisko tego toalet i czysto jest, naprawdę jest wyjątkowo czysto.
No naprawdę, najważniejsze, słuchajcie, że tu jest czysto. W tych naszych toaletach w łazience to jest tak czysto, że...
Takie trochę ala greckie, nie?
No, ale tak, takie kolory greckie, nie?
Mhm.
No. Ale tu rzeczywiście są kamieniste plaże, więc trzeba kupić buty.
A, masz rację.
No, no.
Tak, do jeziora.
Buty trzeba kupić do jeziora i, yy, i, i te krzesełka, co mamy Izabeli, te niskie takie, to też się przydadzą nam.
Oj, to ja nie pomyślałam.
O, i tutaj państwo sobie normalnie wychodzą z kempingu i pewnie tu siedzą. Bo też mają kroksy, więc karawaningowcy. <laughs> Takich rozpoznałam. A tu jest muzyczka, piesio. No, idziemy. I słoneczko za nami.
Yy, Słenka, stolik numer sto. Ciao, buonasera. Stolik numer sto.
Buonasera.
Jest cudownie. O Jezu. Kochani, kurde. Nie wiem, z której strony to jest przód, tył. Chyba tak. Dobra. Czekamy na Bandich, bo są w barze. Jesteśmy w bardzo fajnej knajpce i mieliśmy o tyle szczęścia, że spotkaliśmy kelnerkę Polkę, a wszystko się wydało, jak yy, Łukasz poprosił o piwo i dziewczyna zapytała, yy, czy włoskie, on powiedział polskie. To jesteście z Polski? Piwo polskie chcesz? Czekamy na nich. Hmm. Chyba nic z tego. Prosili mnie, żebym nagrywała swojego vloga, to teraz wam udowadniam, że się nie nadaje do tego. Za to Łukaniu w stu procentach. Ej, puść pana!
Siemka z ranka. Jeszcze Olga to jak śpi. Łukaszek, idziesz gdzie? Do toalety? Idź.
Nie, kotek, idę popatrzeć na statki. Lornetkę sobie wziąłem.
<laughs> Ale ja piję kawkę, ale pokażę wam, Justynka codziennie rano korzysta z basenu, pokażę wam. Pyta się, czy może, ponieważ tu jest basen od danej godziny, od dziesiątej, ale ona chce skorzystać z basenu, zanim dzieci przyjdą, bo tu bardzo dużo dzieci przychodzi. Więc chcę sobie popływać. Zaraz wam pokażę ją. Hej! <laughs> Zaraz wam pokażę. Poczekajcie. Jak sobie pływa. Bo później by nie popływała. Jak dzieci przychodzą na basen, to jak popływacie? Nie popływacie. Zobaczcie, jak ona pływa. Ona uwielbia baseny. Czekajcie, czekajcie. Tu jest dziura, tu wejdę. O. Tu, tędy wejdę. Nie chce mi się naokoło. O, widzicie? Jak pływa? Ona tak w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. A jak już przyjdą dzieciaki, to już tak nie popływa. Także codziennie korzysta z basenu. O, i odbije się. I z powrotem.
Dzień dobry.
<laughs>
Buongiorno.
Buongiorno!
Cudowny poranek.
Mówię, że codziennie tak korzystasz z basenu. Jak jakaś, nie wiem, ta luksusowa żona Hollywood.
Ja tak. No ja się, ja się szykuję.
<laughs> Także tak, cały czas czekamy na tego bogatego.
No.
Ona się cały czas szykuje, już nawet y, zaczęła ten luksus próbować. Podoba ci się luksus?
No, mogłabym się przyzwyczaić.
<laughs>
Mogłabym się przyzwyczaić.
No, także Justynka codziennie rano sport uprawia.
Taki basenik wystarczy.
Tak. Ale taki basen fajny.
Fajny, fajny, bo nikogo tam.
Woda ciepła?
Idealna Ksymena.
Idealna. Idealna Ksymena. Dobra, idę kawkę dopijać. No, ja nie jestem basenowa. Aż dziwię się, że Łukaszek do basenu nie wchodził, bo Łukaszek też lubi basen. Dzisiaj y, bardzo gorąco ma być, więc idziemy pływać na supie. Powiem wam, że wczoraj mieliśmy, mieliście tam przebitki z tej knajpy, co byliśmy, włoskiej. E, słuchajcie, trochę pobalowaliśmy. Posiedzieliśmy do pierwszej w nocy, ale e, dzwoniliśmy do koleżanki, która wiedzia, wiedzieliśmy, że przyjedzie do Włoch. Także Monia, pozdrawiamy cię i do Beci, naszej Becia. Pozdrawiamy cię i przepraszamy, że dzwoniłyśmy do ciebie o pierwszej. <laughs> Ale my wiedziałyśmy, że Becia nie śpi. E, I wiecie co? I tam y, poznałyśmy Polkę, która tam pracuje w tej knajpie. Jest siedem lat tutaj we Włoszech.
I, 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 mm, i oprócz tego, że dawała nam takie różne su- suweniry, jakieś chipsy, ale tu chyba to jest takie normalne, że tutaj jak przychodzisz, kupujesz, zamawiasz, to cię częstują. Yy, bo i co chwila nam chipsy donosiła, jakieś yy, na deskach jakieś wędliny, jakieś te takie kawałki tych, yy, no, tych pizzy, coś tam, coś tam, taką czarną pizzę nam przyniosła i za to w ogóle nie płaciliśmy, także nas częstowała tym. No ale też trochę żeśmy po-, posiedzieli, trochę żeśmy popili w, z Justynką mojito, a Łukaniu chyba pił whisky z kolą, ale nie wiem jakie, bo nie pytałam, także trochę, trochę, trochę żeśmy wczoraj pobalowały. Jeszcze to nie jest sezon, słuchajcie, bo pytałyśmy jej. To nie jest sezon, yy, więc yy, nie jest dużo ludzi jeszcze. No i my jesteśmy po tej stronie Gardy, że jest dużo spokojniej i dużo mniej ludzi. Po drugiej stronie Gardy to są właśnie te kempingi olbrzymie, te molochy takie i ogrom ludzi. Także my tutaj jesteśmy i, i nam się to podoba. Ewelinko, pozdrawiamy cię, jak nas oglądasz. Obiecałaś, że nas będziesz oglądać. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o ko-, y, drinki, to prawie wszystkie są w dziesięć euro. Tak jakoś jak patrzyliśmy w tej karcie, to e, niektóre były po osiem, a, niektóre, a, a reszta po dziesięć euro. I my mieliśmy te wszystkie po dziesięć euro. Czy mojito, czy to whisky z kolą, to wszystko dziesięć euro, więc nie tanie. No ale to jest Garda, więc trzeba się liczyć z tym, e, że tu nie jest tanio. E, chociaż mówię, my to bardzo porównujemy, bo to trzeba, wiecie, co porównywać. Nie do miejsca zamieszkania, no chyba że ktoś mieszka w Sopocie albo w, jakiś, w jakimś kurorcie. Tylko trzeba y, porównywać do kurortów, więc jeżeli chodzi o y, drinki czy jedzenie, no to chyba to są bardzo porównywalne kwoty, jeżeli chodzi o Sopot, czy tam jakieś tam inne y, drogie miejsca u nas, jakieś kurorty u nas w Polsce. Y, więc to tak się, y, tak się ma. Co nam się tu, słuchajcie, podoba w knajpach? Podoba nam się właśnie to, że mm, oni wszyscy są bardzo uśmiechnięci, mają bardzo dużo e, takiego e, cierpliwości do turystów, ogrom, ogromną e, dozę cierpliwości. Mm, te poczęstunki są. I co nam się tu podoba, że pytają o to, czy dajemy im, czy chcemy dać im serwis, czyli tą taką umówio-, takie umówione to dziesięć procent w knajpach, co się daje. Więc tu są, tu, tu się, oni się pytają. I to ty zdecydujesz, to nie jest z góry narzucone. Ja się na przykład ostatnio, jak byłam z Justynką w Warszawie, to zjadłam sałatkę, czekałam na nią, bo ona miała jakąś sprawę do załatwienia. I w takiej zwykłej knajpie w Warszawie usiadłam sobie. Nawet to nie była knajpa, tylko taka malutka, malutka jakaś tam, ee, no takie trzy stoliki, wiecie, między blokami. No to z, z góry mi na, e, sałatka trzydzieści dziewięć złotych z buraka.
Z serem e, kozim chyba. E, I cztery złote z góry mi za, e, naliczył. Także nie pytał się, czy chce, czy nie chce dać ten napiwek. No, naliczył, więc są miejsca, gdzie z góry za, na, naliczają, nawet w takich małych knajp, knajpach między blokami w Warszawie. A tu się zawsze pytają, czy chcemy i jak już powiesz, że tak, chociaż w wielu knajpach, jak byliśmy tutaj, to już na samym początku dostaliśmy poczęstunek. Na przykład w Wiedniu, jak byliśmy, to ten Grek na sznyclu, zanim w ogóle zapytał nas o, o serwis, to też nam dał ciasto na, poczę- na poczęstunek, więc to jest takie miłe z ich strony, bo to jest taki miły gest, że my im, a oni nam, tak? To to jest fajne. A tu we Włoszech rzeczywiście za każdym razem nas też pytają i też za każdym razem, tylko tutaj dają takie do napicia takie likiery swoje. W Wenecji też tak było i tutaj też tak jest, że dostaliśmy jeszcze po lufce takich likierów. One nie są za, za, za mocne, ale to jest taki właśnie bardzo dobry gest. No i oczywiście od siebie daliśmy, ale to już yy, w gotówce napiwek Ewelinie, bo naprawdę yy, fajnie nas ugościła yy, i, i, i zadbała o nas. A posiedzieliśmy trochę, tak jak mówię wam, do pierwszej. Więc to nam się podoba we Włoszech. Ona mówiła w ogóle, że jeżeli chodzi o turystów, to ona bardzo lubi ten okres z turystami, ponieważ y, turyści zazwyczaj są bardzo fajni. Mówi, najgorzej to są, mówi, najgorzej mają, najgorzej jest, jak przyjeżdżają Włosi, czyli o, tutejsi, czyli ten, no to oni są już tacy bardziej roszczeniowi e, i wymagający, wymagający. Także to, to taki najgorszy, najgorszy. Co też mnie zdziwiło, bo ja myślałam, że właśnie Włosi to są tacy lajtowi, a tu wychodzi na to, że nie. Nie, a tu teraz jakoś było, my jesteśmy w takim, nie ma dużo ludzi, a przed nami jakieś święto było w Niemczech, ona mówiła, i tu bardzo dużo Niemców było. E, także tu tak się dzieli wszystko chyba, nie? Ale okolica jest ogólnie bardzo spokojna. A już dzieci na basenie słyszycie? Nie wiem, czy słyszycie w tle. No, także synka już będzie wracać, już nie popływa, bo dzieci się chlap, chluptają. No, także dopijam kawkę. Idziemy na supa. Łukanio supa bierze z Olgą. My już zestrojone. O. Idziemy na supa. Popływać. Kamizelka wzięta. Zobaczcie, jak idą. Ze supem. Nad jeziorko. Ciotka zapomniała swojego fotelika. I mamy tylko jeden. Znaczy nie, tego nie zapomniałaś, tylko z premedytacją nie wzięłaś.
Tak, ale już nie precyzowałam. Nie, nie dementowałam.
No. Nie dementuję. Zgadza się na wszystko. Nie wzięła, że kilogramów nie dostarczyć, a szkoda, bo by się teraz przydał drugi. Nie?
Ale i tak Na słupie jesteście.
No, ale ja to też nie będę na tym słupie, nie wiadomo co. A zresztą ty też możesz na słupie pływać.
No jak, we czwórkę? W sensie, że się można...
Nie, no jak ktoś z nas zejdzie.
Tak!
Wymieniać się.
No mogę sprawdzić, jak to jest, nie?
No. No dobra. Idziemy.
Bo ja szczerze mówiąc to nigdy na tym nie pływałam.
A ja raz pływałam, chyba czy dwa razy.
Podobało ci się?
No. Idziemy. Piękna pogoda. Tam wczoraj stacjonowaliśmy do wieczora. O.
Ja idę troszkę dalej.
W tamtą stronę idziesz?
W lewo, tak.
Ale tam przy tych parasolach? No bo ja idę chyba z tobą na razie.
A, to nie idziesz nie.
No nie wiem, no muszę to rozłożyć. To gdzieś się rozłożymy i dopiero ten, niech oni przypłyną. Zobaczcie, jak jest pięknie nad tą gardą. Ej, słuchajcie, bo my idziemy tam trochę w tamtą stronę jeszcze. To przypłyńcie tym słupem tam. No w tamtą stronę. No bo już się chce rozłożyć, no jakiej mam to wszystko dać?
A to nie, no tu możemy, tu. O tu. Mi chodziło o to, żeby nie przy...
Tu? A, dobra.
Aż tak daleko to nie musimy potem.
Tu wejścia są co chwilę, to po co do innego wejścia iść?
Kotek tutaj. Chodzi o to, że ten, że musi się rozłożyć.
Chodzi o to, że nie wiadomo co chodzi.
Chodzi o to, żeby nie wejść w błoto. Tutaj? O Jezu, kamienie, tragedia. I muszelki. O! Źle się chodzi.
No oczywiście, że źle.
Nie za...
Bardzo źle.
No. Po kamieniach.
Tak. Źle. Nie masz co oszukiwać.
No, źle się chodzi, słuchajcie.
Czemu źle się chodzi?
No po kamieniach. A, bo ty za <laughs> cwaniaku, ty w butach takich jesteś.
Ale bardzo zdrowo za to.
No. Dobra, idziemy na supa.
Mam was. Ukryta kamera. No ale widzę, że nie jesteście jedyni. Bandi na supie. A to jest...
Ale buja!
To się... To się nie bujaj! To nie będzie. Słuchajcie. To się nazywa słup czy sup?
Słup chyba.
Sup?
Mamy trzyosobowego.
Wy macie trzyosobowego.
A ty bilet.
O, tu jest ta trzecia osoba. Przedstaw się. <laughs> Trzeba mieć bilety.
Nie.
Zobaczcie, jak dzisiaj już widać trochę te góry, nie?
Podoba mi się to.
Ten słup?
No.
A ty wiosłować będziesz?
Nie no, tobie, tylko trzymam, żebyś tobie podać.
Ona ci trzyma. Ja mogę chętnie kogoś wymienić potem.
Tak. To zaraz mnie wymienisz.
No nie tak zaraz, spokojnie.
Tylko ej, słuchajcie, wiecie, że ja nie umiem pływać i ja mam lęki?
Jak nie umiesz pływać?
No ja nie umiem pływać.
Po to ci kamizelka chyba.
Ale na wodzie się... Ty, ale wiesz co?
Jezu!
Ona to ma taką minę.
Ej!
Ja nie wiem, czy jest sens ją zabierać.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie, ja poczekam może. Nie, ja stąd siadam.
Ty, ona się boi.
No nie no, ja weszłam dopiero.
Ej, trzymaj to.
Aż tak się boisz?
Poczekaj.
No.
Albo dobra, Justyna, masz klapki. Weź tam. O, w dupę.
Ej, ja stąd schodzę, nie jadę, nie
Łapiesz?
A drogie są?
pływam.
To tak, żeby
No to weź.
Ula...
Dupę jeża jak...
Ksymena, ty się naprawdę boisz. Naprawdę.
Czekaj, przesunę. Kamienie.
Czyli co, we, we dwójkę płyniecie?
No nie, w trójkę to się nie da, jednak, jednak,
A, bo mama się boi.
Boisz się?
jednak nas oszukali.
A, czyli Olga czeka? Czy ty czekasz?
Tak, Olga czeka i
Olga czeka.
O Jezus!
potem ktoś...
Nie wiem, czy to się nagrywa dalej?
Boli!
Tak, nagrywa się.
Dobrze.
Naciśnij tam w palec w ten.
Nagrywa się, nagrywa. O, w dupę! Zaraz się wywalę.
Palec tu?
Nie, palec w ten.
Ma, mia.
O! Jednak Ksymenka się odważyła. Zrobiliśmy ma małe przetasowanie pasażerów.
O, mama mia!
Przemeblowanie.
Ha.
A!
Dobra.
Ale miałaś naprawdę przerażoną minę.
No, bo ja jestem przerażona. Ja zaraz będę, bo ja już się boję.
Ale woda jest, woda jest cudowna. My jesteśmy pewni, że to jest jezioro, tak?
Jak ja stąd wyjść nie mogę!
Tak.
Ja cię nie przeniosę <laughs> niestety. Powodzenia! Wróćcie do nas!
Twardym być!
Panie, ale nie pójdziemy tam, tylko...
Nie miękkim!
Dobra? Popłyniesz na
Nie no, dałaś radę? Dobrze. Dobra, wypłynęli. Teraz tylko siedzimy, modlimy się, żeby wrócili. A to nie jest śmieszne. Słuchajcie, trzy godziny ich nie było. No ale to odpływacie, czy dopływa? A. Ale rzeczywiście jest to popularne.
Te słupy, no. O Jezu!
Te supy. Nawet tu. No ale to to co? Ty, ty pedałujesz, a on leży?
Najwyraźniej.
Nagry.
Dobra, to, to już dopływam się z nim zamienię.
No, z Olgą. Cieszę się, że wróciliście. Cali i zdrowi. Nagle jep. Pod wodę. Tu się jakoś zbliża?
Ale by był content. Nie, nie zbliża się.
Nie, tu się nie zbliża. Na komputerze się zbliża.
Ale ktoś zbliżał chyba.
Nie.
Pamiętasz?
Telefonem ja.
Na GoPro się nie da.
A. O. To ciekawe.
Taką sobie kamerę kupiłem.
To ograniczone trochę, nie?
To jest niby sportowa.
Sportowa?
No niby sportowa.
To jest kamera do nagrywania rzeczy ekstremalnych, a nie
A, czyli wreszcie jest we właściwej roli.
Tak, ekstremalnie było, no.
Ekstremalnie było, no. Trzy minuty minęły?
No.
<laughs> Łukasz, widzę, padł.
Dobra, Olga, chcesz?
No chcę.
To dawaj.
Łukasz. Dobra. Zam- zamiana pasażerów. Idzie młodszy egzemplarz, może da radę dłużej? <laughs> Nie, ale i tak jesteś bohaterka. Piąteczka, bo naprawdę miałaś przerażenie w oczach.
No, powiem.
No bo płyniecie.
A mnie znosi.
Zmienił ci się pasażer. No, no to płyńcie.
No nie, dobre to nie.
Jak to włożyłeś do dzioba do chłopaka?
O, a tu dzieciaki same i bez kamizelek. No, no. Jednak nie wszyscy są przezorni. Mam nadzieję, że nie będę musiała za dwie minuty wstawać z tą kamerą, żeby powrót wasz nagrać. Dobra, Ksymenka, to już. Ale masz zaliczone. Możesz powiedzieć, że pływałaś po gardzie na supie.
Daj spokój. Teraz Justynka płynie.
Teraz
Sama.
Mamy. Nikt nie chce ze mną. Wszyscy zaliczyli.
Klapki sobie tak położyła.
Czekaj.
Manele bierze. Otepchnąć cię trochę?
Nie, poczekaj, bo ci oddam to, nie? Czy nie?
Co?
Ten krem, czy nie?
Ty, a tu sobie nie możesz wsadzić albo w to?
Mogę.
A zobacz, czy tu ci wejdzie. Wejdzie ci to. No. O, ahoj!
Posmaruję się. Ahoj!
<laughs>
Ahoj!
Już wróciliśmy z tej wody. Gorąco strasznie. Ja już jestem po kąpieli. A Łukanio szykuje dzisiaj obiadek. Co robisz, kot, kotek, na obiadek dzisiaj?
Kebaba.
Tortilla!
Wrapa!
Wrapa!
Wrapa.
Wrapa! Wrapa, opa!
Upa, upa! Jemy wrapa!
No i jemy. Ale my to sobie dogadzamy, nie? Ale słuchajcie, dzisiaj to jest takie słońce, że ledwo normalnie...
A kebab też nie jest wrapem? Nie.
Nie wiem. W cieście to chyba też i wrapem. Będziemy jeść. O, kochani. U nas nie jest rano chyba, nie? Zobacz, które.
To jest pojęcie względne też.
No właśnie.
Chociaż podobno do dwunastej można mówić, że tak czy nie?
Nie wiem właśnie. W każdym razie my...
Dla mnie nawet dwunasta może być rano.
Justynka siedzi, pijemy kawkę.
Tak.
O. I zbieramy się.
Szykujemy się mentalnie do wyjazdu.
Tak. Na razie się mentalnie szykujemy. Łukanio już zaczął się pakować. Już nam tutaj pootwierał, już nam kuchnię tu rozwalił. Już tutaj wszystko pomału, pomału i jedziemy ku domowi, ale jeszcze nie do domu.
Ale jeszcze nie do domu.
Także yy, przygoda nad Gardą się nam skończyła. Na pewno tu wrócimy, tylko jeszcze dodatkowo w inny rejon, bo tak, znaczy Włochy to na pewno, ale nad Gardę też wrócimy.
Znaczy do Włoch na sto procent. Tak, bo Łukanio musi przecież objechać to jezioro dookoła.
Tak, Łukanio musi jezioro naokoło objechać, bo tym razem mu się nie udało.
Rowerem oczywiście.
Za mało czasu miał. Codziennie jeździł. Rowerem, tak, tak.
Ale wracał. <laughs> Ale wracał.
Ale wracał, no. Także y, my się żegnamy i widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, pa.
A to koniec tego vlogu, vloga.
Tak.
Bo my jedziemy teraz z zamkniętymi oczami, gdzie nas auto, ten driver powiezie. Tam się zatrzymamy.
Tak. No, także do następnego vloga.